Dobra, jestem pod furą, fura na najazdach. <clears throat> No i teraz weryfikacja mojej pracy, uszczelnienie dyfra. Proszę bardzo, sucho na pieprz. Świetna sprawa. Lewa strona i prawa strona. Czy to będzie widać? Coś takiego. Dobra. To tyle na razie i wszystko. No. I co, zabieramy się za wydech. Jadę zaraz po łącznik, zmierzę średnicę rury, bo nie pamiętałem za cholerę jaka. No i to wszystko. Musi rura dzisiaj być zrobiona. Weryfikacja całości, jak z tłumikiem środkowym i tak dalej, gdzie przedmuchy, no to się wszystko popatrzy dzisiaj. Ale tłumik to jest po prostu cały układ wydechowy, to jest kicha tutaj. To już, znaczy jak go doprowadzę, to jeszcze będzie wyglądać, tylko kwestia połączeń. Zobaczymy. Będę dzisiaj patrzeć. Najważniejsze to tutaj zrobić połączenie i najwyżej wydech zostanie do następnego razu cały. Coś może podmaluję, może przepoleruję puchę, bo pucha fajnie jakby była przepolerowana, zobaczymy. No, to tyle.